Kombajn zbożowy John Deere dwadzieścia dwa pięćdziesiąt cztery, rocznik dwutysięczny. Kombajn z headerem cztery dwadzieścia, z silnikiem John Deere'owskim o mocy stu osiemdziesięciu sześciu koni mechanicznych. Bardzo, bardzo ładny, wręcz piękny. Świeżo sprowadzony, dosłownie dzisiaj przyjechał. Prosto z pola, niemyty, nieszykowany, lekko przykurzony. Maszyna gotowa do pracy. Kombajn z przebiegiem około dwa tysiące dwieście paru motogodzin, jeśli chodzi o silnik, i tysiąc osiemset, jeśli chodzi o młocarnię. Piękna, piękna, naprawdę piękna maszyna. Kombajn niewyrdzewiały, niewygnity, niewyobijany. Widać po gardzieli. Nigdy nie kosił kukurydzy. Jest z regionu zbożowego. Lekko przykurzony. Tak jak gospodarz zakończył żniwa. Widać po osłonach. Naprawdę stan maszyny jest stanem rzadko spotykanym, praktycznie niespotykanym. Stan wyjątkowy. Zero korozji. Wszystko funkcjonuje znakomicie. Wszystkie maseczki proste. Żadnego wgięcia. Sieczka, jak widać. Pupa niewgięta. Naprawdę stan jest wyjątkowy tej maszyny. Tu ciemno, to nie za dobrze widać. Nie chce mi się włączyć latarka. Ale myślę, że kto się zna, to wie, o czym mówię. Klawisze R zero rdzy.
Stan jest naprawdę znakomity, znakomity. Oczywiście wyposażony w czujnik strat. Opona w porządku. Może ta maska mi się da otworzyć. Też nie. Ojej. Niestety. O, o. Pięknie. Zobaczcie sami. Tu jakieś lekkie przypocenie, ale widzę, że bez większego znaczenia. Nic nie pogięte, nie pordzewiałe, ale ładne. Piękny. Schodki. Gardziel. O, a tu nie otworzę. Środeczek. Środeczek pachnie jeszcze nowością. Siedzono. Jedno, drugie. Nieobrudzone, niewyszarpane, niepogryzione. Żadne myszy tego nie zjadły. Z klimatyzacją oczywiście działającą. Radyjko. Pali na dotyk. Godziny pracy. Silnik dwa tysiące dwieście czterdzieści cztery godziny. Mocarnia tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa. Naprawdę świetny stan.
Nie chcę się włączyć. Coś robię nie tak. Coś pewnie robię nie tak. Coś jest włączone. Albo coś nie jest włączone. Rura się rozkłada. Prosta, równiutka. Nikt nie zaczepił. Składamy. Udało się.
No dobra, trochęśmy ukosili. Już wiem, jak włączać. Klima chłodzi. Kombajn jeździ.
Chodzi świetnie. Jeszcze szybko pokażę header na dużym ślimaku. Czuby, kosa, stalki. To co? Wszystkich chętnych zapraszam. Maszyna świeżo wprowadzona, niemyta, tak jak przyjechała z zagranicy. Bardzo, bardzo ładna, stan ponadprzeciętny. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam.